Dobra, słoneczko ładnie zachodzi, więc możemy działać. Plan trzeba wdrożyć w życie. Słuchajcie, dzisiaj mam taki pomysł, żeby nabrać mojego brata, że nie żyje. Tak, dobrze słyszycie, będziemy go nabierali. Wszystko mamy gotowe, noc już jest, zaplanowane też jest, także możemy działać. Ja swój grób zrobię gdzieś w tym miejscu, o którym wam pokazuję. Tam będziemy robić grób, pod którym ja będę mieszkał. Zobaczymy, jak zachowa się mój brat smileslow. Jeżeli was to ciekawi, oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę za moje pomysły, superaśne pomysły. Także kliknijcie łapeczkę, bardzo bym prosił, a ja wam w zamian za to pokażę, co przygotowałem, żeby mi pomogło to po prostu, no sami zobaczcie, co wam będę dużo mówił. Tutaj mamy twardą ziemię, tutaj mamy jakieś łóżko do spania, piecyk, żeby zimno nie było, stół konstrukcyjny może mi się przyda, tu mamy skrzynię, jakieś żelazne kraty, łopatę i oczywiście najważniejsze grób i moją głowę, którą postawię nad grobem. To będzie nie do podrobienia. Słuchajcie, on musi myśleć, że to tak że to prawda jest, nie? Także muszę to zrobić profesjonalnie. Także wychodzimy na zewnątrz, idziemy teraz do niego, sprawdzić, czy on już aby na pewno śpi. Tylko czekajcie, miejsce sobie w ekwipunku zrobię. Jeżeli on śpi, słuchajcie, to zaczynamy działać. Także idziemy teraz po cichutku, powolutku tam, o właśnie. Tutaj mieszka mój brat smileslow, nie? Jak już dobrze wiecie. Także my się podbudujmy do góry, nie będziemy wchodzić do domku. Zanim wam go pokażę, to możecie też zostawić subskrybera takiego czerwonego jak moja bluzka. Właśnie, ona jest taka czerwona jak subskrypcja, także kliknijcie jedną, a ja już zaczynam być trochę ciszej, bo jestem pod jego domem. Także podbuduję się teraz do góry, w miejsce, gdzie on śpi. Tu on ma sypialnię i ej, rzeczywiście śpi, lula sobie, elegancko. No to mamy chwilę czasu, okej. On sobie śpi, nic się nie rusza, także on ma zawsze twardy sen. Noc się dopiero zaczęła, także mam trochę czasu, słuchajcie. Zacznijmy ten mój plan wdrażać w życie, nie? Także idziemy i robimy normalnie grób. Żaden villager mnie nie widzi, villagerowie wcześniej chodzą spać, także ten grób postawmy gdzieś w tym miejscu. Tak, to będzie dobre miejsce. Dobra, kopiemy, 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 kopiemy. Pod moim grobem, słuchajcie, zrobię normalnie sobie mieszkanko, także wykopię to sobie od razu. Cyk, fuch, cyk, fuch, tutaj będzie mieszkanko, elegancko, ładnie, pięknie. Gdzieś wyjście jeszcze muszę zrobić, tylko w którą stronę? Chyba w tamtą, tak, elegancko zrobię sobie tutaj wyjście, ale on będzie w szoku. Jestem ciekaw, jak on się zachowa, nie? To będzie najciekawsze, także kopiemy, kopiemy, kopiemy. Wyjście sobie zrobimy gdzieś dalej, żeby on tego nie widział, także kopiemy jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej i jeszcze będę miał takie przebranie. Sami zobaczycie, coś przygotowałem, jeszcze więcej tego, znaczy nie będziecie mnie widzieli, także na spokojnie, nie bójcie się niczego, smileslow też mnie nie będzie widział, także ja już mogę schody tutaj do góry robić, tak, wszystko mam gotowe i no wykonać plan i będzie super. Także tutaj będzie wyjście, czy trochę dalej? Nie, będzie dobrze, on tu nie będzie widział.
Wezmę kamienia, patrzcie, i się zasłonię. O, niby, że to stało tutaj, tak, tak, tak. Zrobimy taki murek i elegancko będę mógł tędy wychodzić. Tutaj nikt nas nie będzie widział, albo mogę to zamurować. Dobra, zamuruję to. Tak w razie W, żeby mnie nie widział, żeby mój plan na pewno wypalił, to zamuruję to. O, on się nawet nie skapnie, bo on nie wie, że czy tutaj było coś takiego, czy nie było tutaj czegoś takiego. Także o, zróbmy coś takiego, coś takiego. Tutaj na górę jeszcze zamknięcie dajmy, okej. No i gotowe, tak może to wyglądać. Dobra, wyjście, wejście mam superanckie. Teraz idziemy normalnie z góry postawić ten grób, który mam. No i po te eliksiry, mikstury, o których wam mówiłem, że przygotowałem, nie? Dobra, tu będzie moje mieszkanko, później sobie je rozbuduję jeszcze bardziej. Dajmy na górę twardą ziemię, dobra, coś takiego. Łopatą muszę to wykopać. Teraz mój grób. Mój grób połóżmy gdzieś w... Ej, czemu to zanika? Przecież wziąłem twardą ziemię. A nie, postawiłem zwykłą. Dobra, szybko wykopiemy, wykopiemy, wykopiemy. Nic się nie stało, nic się nie wydarzyło. Teraz musimy twardą ziemię wziąć, bo ona nie zanika. Normalnie zwykła ziemia to widzieliście, trawa się z niej robi, nie? Szybko. A twarda ziemia będzie cały czas taka sama. No i dobra, teraz stawiamy najważniejsze, czyli mój grób, gdzieś w tym miejscu powiedzmy, i połóżmy nad tym grobem jeszcze moją głowę. Ajejej, nie w tą stronę, nie w tą stronę, musimy obrócić, tak, elegancko, nie, dobra, może być. Zresztą co mi tam, chyba że go postawię gdzieś w tym miejscu. Dobra, to rozbijam to jeszcze raz, to też rozbiję, postawię gdzieś tutaj i też będzie ładnie, też będzie super, dobra, postawmy tu moją główkę, no i elegancko, jest mój grób, jest mój grób. Jeszcze możemy tu udekorować co nieco, tyle, gdzieś dajmy kraty, bo przy grobach to tam nieraz jakieś kraty są, nie? Także, no ja nie wiem, jak to powinno wyglądać, ale myślę, że tak będzie elegancko. Ładnie, pięknie, mi się podoba, nie wiem jak wam, możecie dać znaka w komentarzu, a my idziemy po tą niewidzialność. Szybko, póki jeszcze noc jest, ja mam ją ukryte w swojej piwnicy na dole. Nie wiem, czy byliście u mnie w piwnicy, jeżeli nie, no to będziecie, a jeżeli byliście, no to zobaczycie ją drugi raz, jak wygląda po latach. Tak ona się prezentuje, pająki już się zagościły, ale to nic, idziemy, bierzemy mikstura niewidzialności. Widzicie to? Bierzemy ją wszystką, zaraz sobie wypijemy ją, albo rzucimy pod siebie po prostu, żeby mi ten efekt się dał, żebym go dostał. No i teraz wychodzimy, idziemy, słuchajcie, udekorować swój domek pod spodem, tak dosłownie pod tym grobem i będziemy obserwować mojego brata. Ciekaw jestem najbardziej jego reakcji, nie? Jak on zareaguje na to, że ja nie żyję, już jestem pochowany. Zobaczymy, zobaczymy, już się nie mogę doczekać. Na razie idziemy tutaj do domku, szybciutko, szybciutko biegniemy, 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 biegniemy. Okej, no i dobra. Tutaj teraz łóżko muszę postawić gdzieś w tym miejscu, albo tu sobie jeszcze wykopię. Poczekajcie, dajcie mi chwilkę.
Tutaj takie coś, takie coś, takie coś, okej. I teraz powiedzmy, że postawmy tutaj łóżko, jedno, tutaj dajmy, a, jeszcze będę musiał to wykopać, dobra, bo mi się przyda, elegancko, ładnie, pięknie, więcej miejsca, tak żebym mógł tutaj funkcjonować. Piecyk muszę jeszcze postawić i super, mamy wszystko elegancko gotowe, tu będziemy spali, tu będziemy gotowali, jedzenie, wszystko jest superancko. Powiem wam, że jest superancko, teraz wystarczy zaczekać, aż się zrobi dzień, także ja idę jeszcze się chwilę zdrzemnąć, bo nic nie spałem, no i widzimy się z rana, także widzowie, zostańcie, dla was to będzie sekunda, ja idę spać. O, ale się przespałem, ej, to już jest chyba dzień, szybko, trzeba wychodzić, iść do mojego brata. Szybciutko, jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej, czy jest dzień, czy jest dzień, czekajcie, tak, jest dzień, okej, dobra, to teraz wypijmy miksturkę, albo rzućmy pod siebie i powinniśmy być niewidzialni i rzeczywiście jesteśmy, patrzcie, tutaj jestem, normalnie mogę blok kopać, zobaczcie, ale jestem niewidzialny, okej, super, super, to działa, tylko muszę pilnować, bo mam niewidzialność przez 6 minut i 50 sekund i tych mikstur mam tylko 4 zostało mi, także nie mogę też mieć niczego w łapce, bo jak będę miał, to będzie widać, widzicie? Teraz z kratami idę w ręku, także ja nie mogę nic trzymać w ręku i idziemy teraz do mojego brata. Zobaczymy, czy on jeszcze śpi, czy już wstał. Jakoś go muszę zachęcić, żeby podszedł do tego grobu. Zobaczymy, czy będzie łatwo, czy jakoś prosto. W ogóle zobaczcie, jak on tutaj będzie, ja mu otworzę drzwi, on się zdziwi, nie? Także czekajcie, zamknijmy je na razie. Jak on będzie schodził, ja mu przed nim otworzę mu drzwi. Gdzie on tutaj jest? Halo, smileslow. Ej, jest, jest, on jeszcze śpi. Dobra, uderzę go, wiecie co? Uderzę go normalnie i on wstanie, on nie będzie mnie widział, ani nikogo nie będzie widział i będzie w szoku. Czyli weźmy go, uderzmy. 3, 2, 1, wstawaj, wstawaj, halo, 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 pobudka. O, wstał, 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 dostał, dostał strzała normalnie i wstał. Dobra, przebudził się, ale on nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje, jest zaspany. Dobra, mnie tutaj nie widać, ja mogę normalnie chyba po nim nawet skakać. Patrzcie się na to! Skaczę po nim, o, idzie do szafy, coś tam robi, ubiera się, ja mu nie przeszkadzam. W ogóle, ej, on ma komputer odpalony, może bym mu coś tutaj naklikał, ale by się wkurzył. Lepiej nie, lepiej tego nie róbmy, mogę mu światełko włączyć. O, widzicie, zaświeciło się, cyk, wyłączone, włączone, wyłączone, włączone. Niech on tylko to zobaczy. Czekajcie, jak ja mam go tu zachęcić? Gdzie on poszedł? Ej, ja już go... Nie, a, na kiblu jest. O fu, co on tam robi? Ej, nie chcę wiedzieć. Dobra, niech on tylko wyjdzie. Patrzcie, lampkę włączam i wyłączam. Ciekawe, czy się skapnie. Jak tu podejdzie, będzie w szoku. O, idzie, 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 idzie. Nie, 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 w tamtą stronę. O nie, jest tutaj, jest tutaj. Dobra, wyłączamy, włączamy, wyłączamy, włączamy, wyłączamy, włączamy. Widzi to, czy nie widzi? Nie, patrzy się na stół. A, dobra, on jest jakiś, nie wiem, zaspany, dopiero wstał. Może on jeść chce albo coś. Dobra, muszę go jakoś zachęcić, żeby on poszedł do tego grobu. Może mu bloki będę rzucał, czekajcie. Wezmę jeden blok tutaj, jeden tutaj. On pomyśli, że to Nubek, bo Nubek lubi dirta, nie? Tu mu też wyrzucę. A, Wyleciał mi cały stak? Nie, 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 dobra, dobra, nic się nie stało. Tu mu zrobię taką ścieżkę z tych bloków, żeby on tu podążał. Na środek, na środek, na środek. Czekajcie, dobrze idę, dobrze idę, dobra, bloki elegancko mu porzucałem. Tu już będzie mnie widział, czyli nie muszę mu więcej chyba tych bloków rzucać, chociaż potąd mu dorzucam. O, dobra, teraz na pewno zobaczy. Weźmy sobie z rączki, żebyśmy nic nie mieli. No i co, wypijmy eliksir? Nie, 4 minuty jeszcze, tu na spokojnie, na spokojnie idziemy po niego. Niech drogę mu wyznaczyłem, czyli powinien wiedzieć. O, już zaczyna zbierać, wychodzi, wychodzi, wychodzi. Dobra, idziemy za nim. Jestem ciekaw, jak on zareaguje, jak zobaczy ten grób. Patrzcie się, zbiera twardą ziemię. Jest chłop, jest chłop, normalnie sobie zbiera elegancko, tak, tak. I patrzy się, patrzy się! Jest mój grób z moją głową! <laughs> Ale to będzie super prank, on jest w szoku, on nie wie, co on ma zrobić. Patrzcie się, żeby mnie czasem nie zauważył. Nie, jeszcze mam niewidzialność przez 3 minuty i 45 sekund, jestem niewidoczny. Okej, no i co on teraz? Panikę sieje, widzę, że jest spanikowany, ale on pewnie coś podejrzewa, wiecie, bo ja już na nim takiego pranka podobnego robiłem, ale wtedy mi nie wyszło, a teraz mam nadzieję, że mi wyjdzie. Także czekajcie, dokąd on tutaj biegnie? Z powrotem do domu? O co mu chodzi? On się powinien zamartwić, pobiec do mnie do domu albo coś. A nie, idzie do jakiegoś villagera czy co? A, tutaj Kaziu mieszka, słuchajcie, tu mieszka taki Kaziu villager, który nam pomaga, ale nie, nikt go nie ma w domu, on już gdzieś wyszedł. No niestety tym razem mu nie pomoże, zawsze SmileSlow do niego biegnie, jak ma jakieś pytanie, nie? A, chciałem wam się pokazać, ale się nie pokażę, bo jestem niewidzialny. Dobra, teraz on biegnie do mnie chyba na chatę, tak, to jest mój dom i biegnie do mnie na chatę, rzeczywiście, patrzcie się na to. <laughs> Ale go prankuję, ale to jest dobry prank. Dobra, wchodzi do góry, idziemy za nim. No, ej, gdzie mi tam po skrzynce grzebiesz? Nie wolno, no właśnie. Drzwi otwarte, zapomniałem zamknąć, ale dobra, o to tam nieważne, nieważne, idziemy tu za nim, wchodzi mi do łazienki. Tutaj mam saunę, tu nic nie ma, a on mnie chyba szuka, wiecie, zamartwił się chłopak. No i dobrze, powinien się trochę pomartwić o brata, co nie? No i teraz on sobie na łóżko weszedł, idzie dalej, tylko czego on tutaj szuka? Przecież mnie nie znajdzie, ja jestem w grobie, przecież sam widział. Mam jeszcze niewidzialność przez 2 minuty, szybko za nim, za nim, za nim, żeby go nie zgubić. Dokąd on teraz biegnie? Ej, tam jest dom Patrycji? Nie, tu jest dom wiedźmy, a tam na wprost jest dom Patrycji. Dokąd on biegnie? Do pani wiedźmy, ej, a pani wiedźma to w czym mu pomoże? Przecież ja tam nie przebywam. O, wychodzi, wychodzi, uwaga, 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 żeby mnie nie dotknął. O, dobra, przeszedł koło mnie i teraz idzie. Co? Ej, on idzie na policję zgłosić to! Nie, nie, SmileSlow, nie rób tego! Nie rób, nie rób, nie rób! On pokazuje panu policjantowi, co jest grane! Nie, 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 SmileSlow, to jest prank! Nie, nie, nie wdrażaj tego policji! Ale policjant się nie rusza. A, bo to chyba jakiś pionek, który stoi po prostu i czeka na coś albo coś pilnuje. No, dobra, idę za SmileSlowem, żeby go nie zgubić. Poszedł już na policję, policja nie reaguje, dzwoni do Patrycji, słuchajcie, tu mieszka Patrycja, ale Patrycji chyba nie ma. Z tego co wiem, to ona się wyprowadziła do innej wioski i ona tutaj nie mieszka.
<laughs> Bardzo dobrze, dobra, on nie ma do kogo iść. Słuchajcie, ja mam minutę 20 niewidzialność, także wypiję sobie drugą fiolkę, znaczy rzucę pod siebie, dobra. I mam na kolejne 6 minut, także możemy iść dalej za nim, dalej za nim. Chodzi po villagerach, nie wie, co ma zrobić, ale on panikuje. Może ja już mu powiem, że to ja jestem tutaj i w ogóle, albo wiecie co? Niech się martwi, niech się martwi, niech chodzi. O, idzie teraz do Alka, ty, do Alka idzie, Alek może jest w domu, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. No, no i co? Nie otwiera. <laughs> Ej, czekaj, ja mu otworzę drzwi. I pyk, no, w szoku chłop, ej, patrzcie, a w środku nikogo nie ma. Czy jest Alek? Nie, nie ma, nie ma nikogo. Ale on jest w szoku, jeszcze mu się drzwi same otworzyły. Dobra, wchodzimy na górę, u góry Alka nie ma. Ej, tu jest skrzynka, zobaczmy, co ma w skrzynce. Skrzynia pusta jest, dobra, chyba że SmileSlow coś wyciągnął. Tutaj nikogo i niczego nie ma, także co? O, tutaj uważaj, uważaj na mnie, dobra, wyszedł, ale by mnie dotknął prawie, albo i mnie dotknął, tylko nie poczuł, <laughs> bo jestem niewidzialny. Dobra, widzowie, niech on się martwi, a my idziemy do naszego domku pod grobem. Tam jesteśmy bezpieczni, tam on nie będzie wiedział, o co chodzi, w ogóle on szedł do wiedźmy, nie? A ja tu wejście mam zrobione, gdyby on to widział, gdyby on tutaj weszedł, to by normalnie chłop w szoku był. Dobra, wiecie co? Ja idę tutaj na dół do swojego domku i normalnie, słuchajcie, będę sobie tutaj żył. Przez najbliższy czas zobaczymy. Muszę trochę zamartwić tego mojego braciszka, nie? Także, wiecie co? Ja idę się przespać, bo nie do końca się wyspałem. On niech się martwi na spokojnie, później zobaczymy, co on tam wykombinował. Także dobranoc. Coś mi spać nie dają. Ej, tam u góry tam jest coś za głośno. Za głośno tam jest. Idziemy to sprawdzić, słuchajcie, co ten SmileSlow tam wykombinował. Chodźmy i to sprawdźmy. Cyk, cyk, cyk. Wow, co tu się wydarzyło? Ej, tu są villagerowie normalnie przy moim grobie. Oni to przerobili, dali tu kwiatki i kraty dodali. Ładnie to wygląda. A tu w skrzyni, ej, żelazna łopata. A po co tutaj łopata w tej skrzyni jest? Co jest grane? Villagerowie w szoku, przestraszeni, oni wszyscy mnie znali. To jest Kaziu, to jest Stasiu. Ej, co jest? SmileSlow? Ej, dlaczego on ma... Co? On jest ubrany na górnika? Normalnie z hełmem? Ale o co chodzi? Co on będzie robił? O nie, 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 on tu łopatę wziął! Co on chce odkopywać? Nie, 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 SmileSlow, nie, nie rób tego, nie rób tego, nie! Nie, nie, dokopał się do mojego domu! To nie ja, to nie ja, SmileSlow, to nie ja. Dobra, wiecie co? Chyba się ewakuujmy. On chyba moje wyjście zauważył. Ajajajajaj, idzie, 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 czekajcie, idę za nim. O nie, o nie, o nie, niewidzialność mi się skończyła. Chwila, chwila, szybko, szybko, szybko. Niewidzialność, niewidzialność, Przepraszam, ja nie chciałem, ja nie chciałem, ja nie chciałem, naprawdę nie chciałem, SmileSlow, uwierz mi, to nie był mój pomysł, to był widzów pomysł. Czekajcie, podbudujmy się, podbudujmy się, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd, jak stąd wyjść? Okej, dałem radę, dałem radę, dałem radę, szybko uciekamy, uciekamy, zamurujmy tam SmileSlowa.
Niech jest tam, niech tam siedzi, niech tam siedzi, dobra, zamurowany, zamurowany, nie, wychodzi, wychodzi, szybko, szybko, zwiewamy, nie wyszło mi, widzowie, słuchajcie, dałem się złapać, niewidzialność mi się skończyła, nie, zapomniałem o tym, o, co ja mu teraz powiem, ej, co ja mu teraz powiem, uciekamy, pierwsze co, to musimy uciec, bo on jest rozwścieczony i ma normalnie trzonek z łopatą i zaraz mnie będzie bił tą łopatą po głowie, także ja muszę uciec, a wy też uciekajcie na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagrama, serdecznie was zapraszam. Co on taki szybki jest? Szybko uciekamy, to przez tą zbrojkę pewnie, którą ma ubraną. Także do jutra, na razie, cześć. Nie zapomnijcie o moim Instagramie, jak i o moim drugim kanale. Wszystkie linki w opisie, także wbijajcie. A ja się z wami żegnam, bo uciekam przed SmileSlowem, także trzymajcie się, hej!